Zosia przekręciła szklaną kulę i wpatrywała się w płatki śniegu, które najpierw zawirowały nad żółtym domkiem, zielonymi choinkami, a potem powoli zaczęły opadać na zaśnieżone wzgórza. Hmm, ciekawe, kto mieszka w tym domku. Zastanawiała się, i czy tam są jeszcze święta, czy może kończą się tak jak u nas. Szkoda, że Boże Narodzenie nie może trwać wiecznie, westchnęła. Domek w kuli otaczały choinki. Jodła przed wejściem była przystrojona kolorowymi bombkami i łańcuchami. Wokół niej stały zwierzątka: zajączek, sarenka, lisek i jelonek. We wszystkich oknach paliło się światło, a drzwi przyozdobione były wieńcem z ostrokrzewu. Wąską ścieżką biegł piesek, którego dziewczynka nazwała Kudłatkiem. Zosia jeszcze raz obróciła kulę dnem do góry. Czary, mary, hokus pokus, ależ bym chciała być z tobą, Kudłatku. Nim zdążyła wypowiedzieć te słowa i odwrócić kulę, poczuła powiew zimnego wiatru na twarzy, a potem mokry płatek śniegu spadł jej prosto na nos. O nie! Zosia znajdowała się na zaśnieżonym wzgórzu, a z nieba padał śnieg. A obok stała pięknie przyozdobiona choinka, otoczona przez sympatyczne zwierzątka. Nagle ktoś trącił ją w kolano. Dziewczynka spojrzała w dół. Kudłatek? Szepnęła zdziwiona, a potem zobaczyła nieduży żółty domek z czerwonym dachem. Zosia znalazła się we wnętrzu szklanej kuli. Kudłatek ponownie trącił ją nosem i pokazał, żeby szła za nim do domku. Tak też zrobiła. Po chwili w drzwiach stanęła dziewczynka w białej sukience. Miała złociste loki i błękitne oczy, a na głowie kryształową koronę. Witaj, Zosiu, powiedziała z uśmiechem. Cieszymy się, że wreszcie do nas dotarłaś. Zdumiona Zosia weszła nieśmiało do środka. W domku znajdowało się jeszcze osiem innych dziewczynek. Okazało się, że wszystkie są śnieżynkami i właśnie przygotowują się do świąt Bożego Narodzenia. Ale przecież święta właśnie się kończą, zdziwiła się Zosia. To prawda, zaśmiała się Śnieżka, ale przecież to nie znaczy, że jutro nie mogą się zacząć. U nas święta trwają cały rok, dodała w końcu Śnieżynka. A tu jeszcze tyle do zrobienia. Pomożesz nam? Oczywiście, ucieszyła się Zosia. Śnieżynki upiekły pierniki, a potem je ozdobiły. Wyciągnęły z pudła ozdoby i zaczęły ubierać choinkę.
Nauczyły przy okazji Zosię kilku nowych świątecznych piosenek. Na koniec zajęły się porządkowaniem pokoju i przygotowywaniem pozostałych smakołyków. Kiedy wszystko było gotowe, rozpaliły ogień w kominku. Gdy wesoły płomień rozświetlił i ogrzał wnętrze, Śnieżynka zaproponowała. Zosiu, nakarmisz naszych przyjaciół? Dziewczynki wyszły razem przed dom i podeszły do kolorowej choinki, a wszystkie zwierzątka podbiegły im na powitanie. Każde z nich pozwalało Zosi się pogłaskać. Nawet same domagały się pieszczot. Niesamowite, cieszyła się dziewczynka, gładząc po pyszczku sarenkę. To wszystko chyba nie jest prawdziwe. Ależ jest, zapewniała ją ze śmiechem Śnieżynka. Wszystko jest możliwe. Jak ja się tu znalazłam? Dziwiła się nadal Zosia. Wypowiedziałaś zaklęcie, a równocześnie bardzo mocno chciałaś nas odwiedzić. Przecież Boże Narodzenie to magiczne święta. Chodźmy, zaraz zacznie się kolacja. I wróciły do domu, przy którym śnieżynki właśnie kończyły nakrywać do stołu. Pokój wyglądał wspaniale. Ogień rzucał wesołe blaski na złociste i srebrzyste ozdoby. Na białym obrusie leżały gałązki świerku i paliły się złote świece. Wokół zgromadziły się śnieżynki i zaczęły składać sobie życzenia. Zosia spędziła cudowne chwile w ich towarzystwie. Po kolacji usiadła wraz z innymi przy choince. Śpiewała kolędy i słuchała świątecznych opowieści. Aż wreszcie, zmęczona natłokiem wrażeń, zasnęła. Gdy się obudziła, zobaczyła przed sobą szklaną kulę. Więc to był tylko sen, pomyślała z żalem. Wtedy spostrzegła, że piesek zamerdał ogonem, a za oknem domku pomachały jej roześmiane śnieżynki.